Gościem rozmowy dziś jest Kasia Figura i no, zbieżność nazwiska jest tutaj przypadkowa, chociaż jak się, <laughs> Kasiu, poznałyśmy w tym roku na Zamojskim Lecie Teatralnym, to sporo radości miałyśmy.
No dokładnie.
I Kasię zaprosiłam tutaj, żeby poopowiadała nam o tym, co robi, bo przedstawię Ciebie, Kasiu. Pracujesz w Zamojskim Domu Kultury, jesteś szefową działu marketingu. Oprócz tego prowadzisz swój zespół artystyczny Gdzie diabeł nie może.
Tak.
I od niedawna prowadzisz też taką działalność doradczą Figura Media, gdzie no, jakby dzielisz się swoją wiedzą ekspercką odnośnie tego, jak budować markę biznesową, markę osobistą w mediach społecznościowych. Prawda? Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza.
No i zanim nam opowiesz właśnie, jak to robić, jakie popełniamy błędy, to chcę Ciebie, Kasiu, zapytać o to, jak Ty łączysz tę wielość zadań i co w tej wielości jest dla Ciebie wartością?
Aha.
Bo i Zamojski Dom Kultury, i tańczysz, i śpiewasz, i jeszcze teraz doradzasz.
Mhm. <laughs> No właśnie, szczerze mówiąc, to czasami sama się dziwię, jak ja to daję radę wszystko łączyć, ale u mnie to jest tak, że im więcej robię, tym mam więcej jakoś energii i to mnie uszczęśliwia, więc jeszcze tym bardziej, jeżeli komuś mogę pomóc, sprawić radość, no to mnie to napędza do działania i tak po prostu się to dzieje. <laughs>
Tak. I od niedawna właśnie rozpoczęłaś swoją taką działalność doradczą. Prowadzisz, masz kanał na YouTubie, tam prowadzisz rozmowy z przedsiębiorcami, też prowadzisz taką działalność Media Figura, Figura Media?
Mhm. Mhm. Figura Media, tak.
Figura Media. I piszesz tam do ludzi, którzy są zainteresowani tym, żeby z tej Twojej wiedzy skorzystać. Nie patrz na innych, patrz na siebie, na swoje cele i swoją drogę, prawda? I ja mam takie poczucie, Kasiu, że my często czytamy właśnie w mediach społecznościowych różnego rodzaju takie przesłania, które mają nas zmotywować i one rzeczywiście są prawdą.
Mhm.
Tylko jak Ty myślisz, co musi się zadziać, co musi się stać, żeby no, ktoś, kto przeczyta takie zdanie, rzeczywiście chciał wstać z kanapy i wziąć te sprawy w swoje ręce i zacząć działać?
Mhm. Mhm.
Jak to wynika?
No właśnie, <laughs> to chyba zależy już od człowieka, czy on zdecyduje się podjąć to wyzwanie samemu ze sobą tak naprawdę, bo większość tych wyzwań, no to musimy pokonać sami po prostu. Czy pójdziemy na siłownię, bo chcemy schudnąć, ale to my musimy pójść na tą siłownię. Czy my właśnie zechcemy prowadzić tego Facebooka swojego systematycznie, bo to chodzi o tą systematyczność, żeby mieć tych nowych klientów, no to musimy to robić po prostu praktycznie dzień w dzień. Być dla tego klienta otwarci, być dla niego mili, odpowiadać mu na wiadomości i to trzeba po prostu robić. Więc jeżeli twoim celem jest zdobycie klienta, no to musisz zrobić wszystko, żeby tego klienta mieć. A właśnie jedną z tych dróg jest właśnie prowadzenie na przykład tego Facebooka czy Instagrama i docieranie do nowych odbiorców i pozyskiwanie tych nowych klientów. Po prostu.
Mhm. To, że Twoja firma, Twoja działalność cieszy się takim dużym zainteresowaniem, świadczy o tym, że jest taka duża potrzeba tego, prawda? Bo no, jakby sama mówiłaś, że byłaś zaskoczona aż takim dużym odzewem od klientów, którzy chcą skorzystać z Twojej wiedzy.
Mhm. To prawda. To prawda. Niektórzy może nawet nie wiedzą, że ten Facebook może być wspaniałym narzędziem do pozyskiwania klientów. Tym bardziej, że teraz mamy pandemię i wiele tych działalności nie może być tak aktywną jak w normalnych tych, powiedzmy, zdrowych czasach.
Mhm.
I sporo tych działań przenosi się właśnie do internetu. Dlatego warto właśnie zadbać o tą taką sferę internetową swojej działalności, o tego Facebooka, o ten profil na Instagramie, żeby klienci zobaczyli, że wy jesteście, że ta firma działa, co wy macie do zaoferowania, dla jakiego klienta jesteście. Więc no, te informacje są bardzo ważne i warto właśnie się udzielać w internecie. Dlatego to zrobiłam.
I Ty wspierasz przedsiębiorców, ale też pomagasz w budowaniu jakiejś takiej marki osobistej, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo też dzielisz się jakby swoimi doświadczeniami jako osoba, która rekrutowała, szukała osób do pracy i też jakby zadziwiały Cię różne rzeczy, między innymi wpisy, że szlachta nie pracuje <laughs> na Facebooku.
Mhm. No, no dokładnie.
I to rzeczywiście jak na kandydata o pracę to słabe.
Tak. Taki właśnie wpis zrobiłam ostatnio u siebie na Facebooku, właśnie na profilu Figura Media. O CV właśnie, jak ludzie przynoszą, chcą gdzieś pracować, przynoszą swoje jakby wykaz tych swoich uczelni ukończonych, jakieś może miejsca pracy, jeżeli mieli.
Tak.
I ja na przykład, jak robiłam nabór do Zamojskiego Domu Kultury, do swojego działu, to ja w pierwszej kolejności właśnie sprawdzałam w internecie, kim ta osoba jest.
Mhm. Mhm.
I jeżeli właśnie widziałam w informacjach, bo pierwszą informacją tak naprawdę, jak się zagląda, jest zdjęcie profilowe, jest zdjęcie w tle i po lewej stronie są informacje. I często, ola Boga, spotyka się właśnie wpis szlachta nie pracuje. I jak ja sobie pomyślę, że jak ja mam takiego szlachcica <laughs> wziąć do siebie do pracy, no to jakby nie chcę mieć takiego szlachcica. Wolę mieć osobę, która po prostu lubi pracować i która na przykład wpisze w tych informacjach swoich, gdzie pracowała, jakie ma doświadczenie, czy jak przeglądam zdjęcia, żeby było widać, że ona działała tutaj, że się udzielała na przykład w takiej akcji, że była wolontariuszem na przykład, co jest też, no wszystko, takie ważne rzeczy są, warto pokazywać, o tak bym powiedziała, że i ta marka osobista idzie jakby równolegle z budowaniem marki firmowej. Jeżeli prowadzisz firmę i podpisujesz się w tej firmie swoim nazwiskiem i ja później wchodzę, przeglądając sobie tą firmę, czym ta firma się zajmuje, zaglądam sobie, właścicielem jest Marysia Kowalska, zaglądam na stronę Marysia Kowalska, a tam są w ogóle jakieś same memy albo jakieś udostępnienia stron innych ludzi, a o Marysi Kowalskiej po prostu nie ma nic, że Marysia ma tą firmę nawet, że Marysia interesuje się, nie wiem, sportem, że interesuje się muzyką klasyczną, że interesuje się czymkolwiek. Nie ma nic o Marysi. Marysia jest po prostu jakby na Facebooku, nie ma Marysi, jest Marysia Kowalska się nazywa i nawet nie wiadomo, że ona jest właścicielką właśnie tej firmy. Więc na to powinno się zwracać uwagę, bo to jest naprawdę ważne. Ja się przekonałam o tym sama, kiedy właśnie założyłam Figura Media, bo na tym swoim prywatnym profilu Kasia Figura mam już ponad 4000 znajomych, <laughs> których tak naprawdę oczywiście nie znam wszystkich. <laughs> Ja to nazywam, no to tacy moi odbiorcy, moi fani, że tak powiem. I jak ja założyłam mój profil Figura Media, zaczęłam ruszać z tą działalnością i poprosiłam tych moich znajomych, żeby udostępnili tą informację, że ja zaczynam te działania, to ja byłam w szoku, jak na drugi dzień czy za 2 dni miałam na Figura Media 500 już polubień, 500 fanów. Więc stwierdziłam, że jednak no, ta marka osobista, którą ja już od 5 lat budowałam, ma ogromne znaczenie. I warto to robić, warto.
No to Kasia, podziel się trochę jakimiś takimi najważniejszymi informacjami, bo też wiem, że z Twoich rad korzystają przedsiębiorcy z Biłgoraja, też twórcy z Biłgoraja, więc trochę proszę nam.
Tak, ja bardzo chcę trafić właśnie do ludzi z Biłgoraja, do przedsiębiorców z Biłgoraja, z Hrubieszowa właśnie bardzo bym chciała, do tych okolic z Zamościa, bo do tych takich lokalnych naszych przedsiębiorców.
Tak.
Nie zamierzam nigdzie jeździć na szkolenia, jak niektórzy szkoleniowcy po całej Polsce, tylko właśnie chciałam się tutaj skupić, bo tutaj jest mnóstwo też ludzi, którym warto pomóc, którzy może do tej pory nie doceniali wartości tego Facebooka, tego Instagrama. No to ja może powiem właśnie o firmie, że każdej firmie zależy na tym, żeby mieć jak najwięcej klientów. I żeby trafić do tego klienta, to trzeba się z nim zaprzyjaźnić, a żeby się z nim zaprzyjaźnić, to on musi poczuć, że ty chcesz dla niego dobrze. Czyli na przykład jak piszemy post, to nie piszemy, że zapraszamy do naszego gabinetu kosmetycznego, mamy super nową maszynę o parametrach takich i takich, bo to tak naprawdę nikogo nie obchodzi. Warto napisać, jeżeli czujesz, że twoja skóra jest zmęczona, potrzebuje regeneracji, przyjdź do nas, my się tym zajmiemy, będziesz wyglądała jak milion dolarów. Na przykład, nie? I od razu się uśmiechasz, bo już byś do takiego zakładu poszła, prawda?
Tak, tak. Miałam wizualizację miliona.
Albo tak, no właśnie. Albo jeżeli, nie wiem, na przykład chcesz schudnąć, nie masz na to pomysłu, nie wiesz, jak się zabrać za to, przyjdź do naszej siłowni, u nas jest dietetyk, jest super trener, my się tobą zajmiemy, będziesz wyglądała super. Będziesz się czuła świetnie, bo siłownia to nie tylko wygląd, ale także zdrowie. I trzeba po prostu znaleźć potrzeby klienta. I z tymi potrzebami, z tym jakby rozwiązaniem jego problemu do niego uderzyć.
Powiedzmy trochę o tym czasie. Już wspomniałaś, że pandemia, to, że byliśmy pozamykani, sprawiła, że przedsiębiorcy część swojej działalności przenieśli właśnie do internetu. No w ogóle trochę życia naszego przeniosło się online. Jak ty obserwujesz, jak sobie radzą przedsiębiorcy właśnie z tym, jaka to jest szansa, żeby właśnie przenieść część swojej działalności do internetu?
Ci, co mają czas i ci, co znają wartość tego narzędzia, tego Facebooka, tego internetu, to oni działają. Ale właśnie ja bym chciała trafić tych ludzi, którzy jakby nie wiedzą jeszcze o tym, nie przekonali się o tym na własnej skórze, jakim to jest narzędziem, że to może im pomóc w zdobywaniu klientów, zwłaszcza właśnie w tym okresie pandemii, bo przecież właśnie można organizować live'y, czyli live'y sprzedażowe, czyli na przykład jak ktoś ma właśnie butik z odzieżą, czy to można robić takie, organizować na Facebooku live'y sprzedażowe, które to jest darmowe jakby narzędzie, bo prowadzisz transmisję na żywo i na żywo pokazujesz, co masz w swoim sklepie i możesz te rzeczy jakby od razu sprzedawać w komentarzach później, czy w wiadomościach prywatnych osoby się zgłaszają, ja jestem zainteresowana sukienką tą i tą, prawda? I potem
Ale to wymaga takiej odwagi, tak mi się wydaje, prawda?
no trzeba, tak.
Przełamania jakiegoś też no, lęku wewnętrznego przed tym, żeby, nie wiem, tego live.
To nie jest proste, to nie jest proste, ale słuchajcie, nie ma co patrzeć, lepiej zaryzykować, tak jak rozmawiałyśmy nawet przed programem, lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż później żałować, że się nie podjęło tego ryzyka, bo myślę, że gra jest warta świeczki, zwłaszcza w tych właśnie trudnych czasach, więc jeżeli nie macie klientów u siebie w sklepach, to spróbujcie właśnie zaistnieć w sieci, w internecie.
No tak mi się wydaje. Tak. Że się w ogóle... Tak też wiele tutaj biłgorajskich przedsiębiorców w czasie tej pandemii taką działalność rozpoczęło i też widzę, że ją kontynuuje.
Mhm.
Ale jeszcze, Kasia, chcę Ciebie zapytać o coś takiego, że no też żyjemy w świecie, różni teoretycy, naukowcy mówią, że za dużo jest tego życia online, że to życie online no gdzieś też zabiera nam taką prawdziwą relację.
Mhm. Mhm.
Czy się Ty też jakby z tym spotykasz, że gdzieś jest ta granica życia w sieci?
Mhm. Mhm. Ja Ci coś powiem, Gabrysiu.
<laughs> No właśnie, to jest...
Mi się wydaje, że to po prostu świat się zmienia. I to już teraz nie ma, że to, co normalne, to tak jak było kiedyś, że tego internetu tak nie było. Dla nas teraz normalnością jest właśnie to życie tak naprawdę z tym telefonem w ręku. Bo zauważmy, że tak naprawdę w rodzinie każdy już ma teraz telefon. Nawet przed telewizorem, jak rodziny siedzą, to każdy gdzieś tam w reklamach smyra sobie palcem po tym telefonie. Po prostu czasy się zmieniają i taka się robi nasza nowa rzeczywistość i trzeba po prostu, mi się wydaje, jeżeli chcemy iść do przodu, rozwijać się w działalnościach różnych i w budowaniu swojej marki osobistej, czy w budowaniu swojej firmy, to musimy się pogodzić z tym faktem, że ten internet, on już będzie w naszym życiu i będzie coraz bardziej, ta technologia I po prostu trzeba się w tym odnaleźć, odważyć się, przełamać się niekiedy i przejść do przodu i zdobywać nowe rewiry, nowych klientów i nie ma się co oglądać na przeszłość.
To jest jakby pokonanie jakiejś takiej bariery i jakby zmienienie też nawyków, prawda? Myślę, że w instytucjach.
Tak, to właśnie popatrzcie, co ja tutaj mam. To jest narzędzie, które każdy człowiek powinien teraz mieć. To jest kij do robienia selfie i to po prostu trzeba pokochać i się z tym oswoić i wszędzie na jakieś wydarzenia jeździć z tym i fotografować te fajne momenty i udostępniać się, pokazywać ludziom, czym ja się zajmuję. Bo ja dzisiaj na pewno też wrzucę, że byłam u Gabrysi, byłam w Biłgorajskim Centrum Kultury z fajnymi facetami <laughs> w tle. <laughs> Także na pewno to pokażę i ludzie też zobaczą, wow, ktoś ją zaprosił w ogóle, ktoś chciał z nią rozmawiać na takie tematy w Biłgoraju.
No tak, bo my też w Biłgoraju chcemy oswajać te tematy, a wiemy też, że przedsiębiorcy też potrzebują takiego wsparcia i dziękuję, że się też dzisiaj podzieliłaś
Mhm. Ja dziękuję za zaproszenie.
swoją wiedzą. Tak, i mam nadzieję, że jeszcze będziemy miały okazję się spotkać i porozmawiać, może też w związku z domami kultury, w których pracujemy.
Mhm. Aha.
Serdecznie dziękuję. Kasia Figura była gościem rozmowy.
Dziękuję bardzo.
Polecamy Twoje strony, tak? Czyli
Tak, Figura Media, zapraszam serdecznie, zespół Gdzie Diabeł Nie Może, no i Kasia Figura, profil prywatno-zawodowy. <laughs> Także zapraszam i zapraszam też wszystkich przedsiębiorców, jeżeli ktoś potrzebuje konsultacji czy na szkolenie, wkrótce będę pewnie kolejne szkolenie organizować, to serdecznie zapraszam.
wielkie dzięki. Rozmowa to była i Kasia Figura w niej.
Dziękuję bardzo.